O tak. Tutaj stawiamy mikser. O tak. Em, tutaj kuchenkę gazową. Wiadomo. Tutaj może jakieś...
Dzień dobry, nie chce pan pracować w fabryce?
<laughs> Mógłby pan wysiąść z samochodu? Bo się, to siedzi mi pan w salonie.
Dobra, już przepraszam. To są takie, wie pan, zrobię panu laserowy podpis.
Wpadłem. O kurde. Myślę, tak głęboką dziurę mogę. Czy, czy to jest Downey Junior? Przepraszam, mógłby pan wysiąść z samochodu? Bo się, to siedzi mi pan w salonie.
Dobra, już przepraszam.
Jaki to fabryce?
W fabryce kradnięcia.
Brzmi, brzmi kusząco.
Jeżeli pan możemy jechać na rozmowę kwalifikacyjną. Proszę wsiadać.
Oczywiście, rozmowa... E, o, o, o kurde. E, e.
Bardzo dobry samochód.
Przepraszam, i, i, i.
Dwa razy już wygrałem Le Mans. Panu pokazać mój dom.
To, to niech pan czeka. To, a nie, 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 to niech pan czeka, to można podpisać umowę. Y, to ja tylko wyciągnę mój kieszonkowy zestaw do podpisywania y, umów. Y, siadajmy. O <laughs> kurde, trochę tak.
Praca siedem razy w tygodniu po dwadzieścia cztery godziny bez przerw.
A, a ile będę zarabiał?
Około siedmiu złotych miesięcznie.
Proszę pana! No i sobie panu gadał umowę. Dobra. Mam, nie mam niestety, nie mam niestety żadnej kartki w pobliżu, to będzie się pan musiał na, podpisać na kartonie z mojego tostera. Nie wiem czy...
Dobrze, nie ma problemu. Laserowe, zrobię panu laserowy podpis. Nie ten długopis. No wie pan co, zużywają się czasem. Bardzo dużo jeżdżę, dobra.
Eee... <laughs> Wątpię, wątpię, żeby to było najlepsze <laughs> miejsce, żeby parkować.
Mieszka mój menadżer. Dobry.
Że to jest na pewno najbezpieczniejsze miejsce.
Już jadę, uwaga!
Dobrze, proszę wysiadać.
Stary mankiem.
Eee, dobry.
Proszę, mam nowego pracownika.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, ja, ja tutaj... Czy ma, ma pan dla mnie jakieś, nie wiem, na, narzędzia? Mo ma pan dla mnie może jakieś narzędzia może?
Y, oczywiście y,
A więc dzień dobry, to ma pan dla mnie jakieś wyposażenia?
y, myślę, że będę miał. Pan poczeka, bo jeszcze mi się system restartuje.
No, no więc jakie, jakie wyposażenie może mi pan y, zaprezentować?
No dobra. Y, pan chwilę poczeka. Panie Heniu, wrać, wręcz pan.
Musiałem szybko podjechać do fabryki, ale już nie ma sprawy. Och.
On to przez...
To tak, to są, y, to jest generalnie,
Pierwszy, no o, dostałem, dostałem tutaj od pana właśnie, jak widzę jakiś zestaw, to pierwsze Arts Bem, Arts Bin, o to jakaś, o, co to robi?
y, to strzela,
O panie, bo pan mnie naelektryzuje zaraz.
Coś drugie? Coś takiego, jak widzę.
y, kolejna to jest
<gasps> Laserami strzelam!
broń.
Laserami strzelam.
Dokładnie to są pociski międzyplanetarne.
To jest jakieś... O, ej, to mi się podoba.
Nazywam.
A co jest, proszę pana, a co, co jest ten, jak prawy kliknę?
A pan kliknie.
Eksplozja radości.
Eksplozja smaku i ra- Uwielbiam eksplozję radości. O kurde. Dobrze, już rozumiem, co się stanie, jak prawy kliknę, okej, okej. Uuu, mogę...
Yy, robi.
Mogę snajpić z tym.
<clears throat> Dokładnie, robi to po prostu używa wodoru do tworzenia różnych innych pierwiastków podczas reakcji, którą po prostu się klika i że ta reakcja się robi i wtedy się tworzy.
Za, za dużo nauki. O, a więc kolejny to jest jakiś zwykły rewolwer, nie czaję, o co w nim chodzi.
Taka rzekoma. Pan strzeli, to pan zobaczy.
Strzelić, to, potrze- potrzebuję jakiś cel, znaczy, o, gołąb.
We mnie.
To jest myśl. Wie pan co, jestem wyborowym strzelcem z rewolwerów, a więc uwaga.
What you say? Mm, that you only meant well, well, cause you did. Mm, what you say? Mm, that it's all for the best, cause it is.
To było...
Yy, no,
To było dziwne. Ale, ale co, co to właściwie robi?
dokładnie. Yy, to jest, to jest taka potężna artyleria.
A proszę pana, po co te nerwy? Proszę ochłonąć.
O, i ma pan teraz do Pepsi.
Kolejne laser gun to... Ja mam tą broń już, to jest pulse rifle. Tylko, tylko że ma więcej... Nie czaję, o co z tym chodzi.
To jest przy pana broń wy, wy, wykonana przez pana Henia, pierwsza. To jest zwykły taki cygański laser, strzela sobie o podprawy, ma takie cygańskie inne. Pan do tego nie podchodzi, bo to mocne jest. Powiedziałem, pan do tego nie podchodzi.
Zaraz. O, to jest... On strzela takimi fajnymi żarówkami, ale fajna żarówka! Boże, uwielbiam takie żarówki.
Żarówka.
Nailgun zresztą też.
Kolejny to jest pistolet na gwoździe. To generalnie tylko strzela gwoździami i jakby pan chciał sobie coś przykleić.
Panowie,
O, proszę pana, to ja znam świetną rzecz do zrobienia. Niech pan tylko zaczeka. No kurczę, normalnie. Hmm.
Gdzie ty jesteś?
Hmm, czyli pan mówi... Zaraz to jest połączenie kuszy i rakietnicy, moje ulubione, Boże. Na, na co się tam padł? Na co się padł? <gasps> Pająk!
Matius, to jest R P T D M W. Ta broń generalnie jest y, taką bronią, którą się komuś daje, ale się komuś nie lubi. To ostatnio dałem mojej teściowej, żeby y, wyssać z nią całą energię. Pan popatrzy, co się dzieje.
Mówiłem mu, nie słuchał.
No i się popatrzy.
Czy ty nadal żyjesz? On jest niewidzialny, jest za mocny, żeby go utrzymać żywego.
No tylko ten. No, no teraz to jest na razie wszystko.
No to bardzo dziękuję. Czy, czy jest coś, czy jest coś...
Yy, też trzeba się dopiero załadowała.
Czy jest coś, jakbym, co bym mógł dla pana zrobić w zamian? W sensie pan mi dał tyle niesamowitych broni, nie wiem, coś, coś w zamian, co mógłbym zrobić?
Oczywiście, że jest. Widzi pan, tam jest taki dziura, tam taka, o.
O tak, no tak widzę, no.
Widzi pan, nie? No to tam są drzwi, trzeba, zakleiłem wszystko deskami, bo znalazło się tam milion zombiaków. Pan nie pyta.
Eee... <laughs> Okej.
Pan, pro, pan po prostu ma je wybić.
Wybić milion zombiaków? Proszę pana, to jest praca moich marzeń.
Tak.
Dziękuję bardzo. Dobra, czyli teraz muszę tylko wybić te zombiaki. Czekaj, on coś tu zostawił. Co to jest? Nyan Gun? Czy to jest? Uff, to, to by byli chyba wszyscy. A co to jest tak ciemno? Zaraz. A, chyba kojarzę, co chodzi. Dobra, to nie jest pierwszy bunkier, tajem, to nie jest pierwszy tajemniczy bunkier z zombiakami, w którym się bywało. Czy jest tu może... Mm, czy jest tu... Oczywiście, że jest akumulator ukryty. Dobrze. To tylko trzeba to... A więc teraz yy, tylko... O, no i oczywiście dzia... Czemu tam jest? Czemu są takie kontenery? To jakby... O co, o co?